Siemanko, idziemy na małe szwedzkie jeziorko gdzieś po środku lasu. Nigdy tam nie byłem. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle jest tam już odmarznięty spory kawałek, bo nie na wszystkich wodach jeszcze lód zszedł, ale mam nadzieję, że już te ostatnie dni, gdzie było te kilka, kilkanaście czasem stopni na plusie, pozwoliły na to, aby te małe jeziorka też puściły, bo w rzekach niestety mocno zimna woda i z tego, co lokalni tu mówią, jeszcze trzeba poczekać, żeby fajnie połowić. No ale trzeba próbować. No i jestem. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tam na drugim brzegu jeszcze jest parę metrów od brzegu trochę lodu, ale na tej stronie na szczęście mamy tutaj już ładnie dostęp do wody. Bawimy się.
Siemano. Dzisiaj kolejny dzień nad wodą i melduje się taki oto piękny okoń. 40 chyba 3 cm. Mega gruby. Brzuch spasiony. Ale nie będę go dłużej tu trzymał, pozwolę mu odpłynąć. Ale piękna sztuka. Płyń, płyń sobie. Po takie okonie tu przyjeżdżam. Jestem po drugim dniu na fajnym małym jeziorku ukrytym w lesie. I drugi dzień z rzędu podniosłem swoje PB, więc <laughs> chyba będę tu częściej wpadał. Generalnie jest dość zimno, bo dzisiaj chyba są znowu 2 albo 3 stopnie, wczoraj było podobnie. Ale jak widać nie przeszkadza to tym dużym okoniom. Trafił się jeszcze jeden, nieco mniejszy, około 30 cm. Wczorajszego okonia możecie zobaczyć tutaj. A dzisiejszy przyjemniaczek nieco większy, ale mam wrażenie, że znacznie grubszy. Więc no, co mogę powiedzieć? Na pewno będę tutaj częściej wpadał. Dzisiaj troszkę zmieniłem podejście. Wczoraj miałem dość, no może nie ciężki, ale miałem zestaw kij, miałem do 28 gram. Na końcu miałem zawiązaną stalkę, ponieważ nie wiedziałem, czy tutaj są szczupaki, czy nie, aczkolwiek nie widzę żadnej aktywności szczupaka. Wszystkie kontakty to raczej to było okoniowe. I dzisiaj zabrałem kijek też relaksowy, dyktator do 15 gram. Nieco mniejszy kołowrotek, cieńsza plecionka. No i na końcu zestawu zawiązany fluorokarbon, bodajże 0,16 albo 0,14.
No i skupiłem się na paproszkach. Pierwszego okonia trafiłem na gumę Clooney'a, <laughs> jedna z ulubionych moich gum, relaksowa. A ten większy okoń został złowiony na Kajtecha chyba? Tak, na Kajtecha i na czeburaszkę. Więc będę musiał tutaj troszkę jeszcze pozmieniać, pomieszać, ale myślę, że jest tutaj szansa na przebicie tej bariery 50 cm. Ciągle, ciągle poluję i jak dotychczas no nie udało się do niej nawet zbliżyć, a tutaj drugi dzień z rzędu i dwa okonie powyżej 40 cm. Naprawdę spasione. Próbuję sobie tylko wyobrazić, jak one mogą wyglądać, jak one przekroczą to 50 cm. No ale jestem pozytywnie nastawiony. No, dzisiaj prawdziwy test do butów. Teren tutaj mocno podmokły, ale dają radę. Buty mają niby od producenta zagwarantowaną wodoszczelność do 24 godzin stania w wodzie. Żegnam się z jeziorkiem. Piękny okoń dzisiaj. Na pewno tu wrócę. A tak, poza tematem ryb, to pokażę Wam troszkę tutaj tego naszego lasu. Ładnie, zielono, dziko. I z tego co wiem, to już niedługo mają pojawić się grzyby i jest ich tu całkiem sporo. A ja akurat lubię zbierać grzyby, więc będzie można pojechać nad wodę, złowić parę fajnych ryb, a przy okazji nazbierać grzyby i wszystko w komplecie. A no właśnie.